Przestańcie się ze mnie nabijać. Ojej, zmiażdżyłam ją. O nie. W dodatku ją zmiażdżyła. Ale jak to możliwe? To wszystko przez was. A masz. Ej, co ty robisz? O, dobre. Naprawdę dobre. Dzięki. Tak, mnie też się podoba. No, w końcu nadeszła moja kolej. Ja też chcę. Podzielisz się? Jeszcze czego? Możesz pomarzyć. Jaka jesteś wredna. Wiem, co zrobię. Pokażę wam sztuczkę. Op, teraz jest moje. Co? To mój owoc. Ej, gdzie są moje spodnie? A gdzie jest moja truskawka? Chyba moja. I za chwilę zamierzam ją zjeść. O tak, jaka pyszna. Jak ona apetycznie je. Szkoda, że tak szybko się skończyła. Alex, teraz ty. No nareszcie. Jaka ogromna i apetyczna. Tylko jeden gryz i już jestem zachwycony. Ja też chcę. I ja. To tylko moja truskawka. I jeszcze kawałek. Co to? To robaki! Coś jest nie tak. Są na moim języku. To straszne. Obrzydliwe.